Przygotowujemy się dzielnie do ogniska. Wszyscy piłują znaleziony w lesie stary świerk. Kamila dzielnie, <laughs> dzielnie ci dopinguje. Czekaj, to później się skopa da przełamać. To jest cały świerk. Idziemy dalej, zobaczymy, co tam dalej jest. Tutaj Dominik, on musi cały czas zażywać płyny. Taka ciężka to wyczerpująca praca. On się cały wypoci. I tu jeszcze jest dalej ten świerk. O. Dlaczego? Tempa?
Mała.